Witam, z tej strony Andre. Tym razem chcę wam pokazać, jak nie przeprowadzać blefów. Albo jak blefować lepiej. Jest to Heads Up Sit and Go. Jesteśmy na buttonie, mamy król walet, więc wykonujemy standardowe przebicie preflop i napotykamy się na ponowne przebicie. Jest to dobra ręka, więc sprawdzamy. Na flopie mamy pięć sześć walet. Przeciwnik wykonuje wysoki zakład, dwie trzecie puli. Mamy top parę z drugim najlepszym kickerem. Nie chcemy pasować, nie chcemy też przebijać, ponieważ sprawdzi nas wtedy tylko lepsza ręka. Jak może as walet, może damy, króle, asy, walety, coś takiego. Więc nie ma potrzeby tutaj przebijać. Nasz przeciwnik przebił mocno preflop, więc możemy zakładać u niego silny zakres. Nawet jeśli nie ma potężnej ręki, to logiczne jest obstawiać go na silny zakres. Dlatego tylko sprawdzamy. Puli mamy już siedemset sześćdziesiąt. Na turnie pojawia się kolejna szóstka. Szóstka prawdopodobnie nie poprawia układu naszego przeciwnika, jak i również nie poprawia naszego układu. Nasz przeciwnik czeka, więc tak samo jak na flopie. Gdy przebijemy, to prawdopodobnie spasują tylko gorsze ręce, a sprawdzą nas tylko lepsze ręce. Więc również czekamy, starając się sprowokować blef. Jeśli chciałby przeprowadzić logiczny blef, to powinien tutaj postawić. Wtedy obstawiałbym go na wysoką parę, ale gdy poczekał, to prawdopodobnie nic nie ma. Ale z waletem chcę akcję do końca, więc czekam, żeby sprowokować blef. Jeśli poczeka ponownie na riverze, to po prostu postawię dla wartości na riverze. W porządku. Na riverze mamy dziesiątkę, jest to dla nas dobra karta, nasz przeciwnik stawia, dziesiątka prawdopodobnie nie poprawiła jego układu, jeśli nie miał pary dziesiątek na ręku. Więc sprowokowaliśmy blef na riverze, dlatego musimy sprawdzić. Nasz przeciwnik pokazał karty, as cztery, miał powietrze. Nie miało sensu poczekanie na turnie. Jeśli chciałby, żebyśmy wyrzucili swoją rękę, to powinien kontynuować silnym zakładem na turnie, wysunąć all-in na riverze i wtedy prawdopodobnie mógłbym uciec z rozdania z moją top parą. Zagraliśmy dobrze, trzeba zagrać pasywnie i sprawdzać do końca dla wartości. Więc to była lekcja, jak nie blefować. Pa pa!